Dzień dobry, nazywam się Jakub Bodziony, reprezentuję firmę AVR w Polsce. Chciałbym Państwu zaprezentować sadzarkę AVR CERES 440. Witam Państwa ponownie. Chciałbym zaprezentować pokrótce sadzarkę, opowiedzieć o jej elementach, które mamy tutaj dzisiaj zamontowane i będziemy prezentowali właśnie na pokazach w powiecie parczewskim. Model, który dzisiaj reprezentujemy, jest to sadzarka zawieszana AVR CERES 440. Sadzarka wyposażona jest w napęd hydrauliczny. Każdy z elementów sadzących ma swój własny motor, co nam pozwala na pełną kontrolę sadzonych ziemniaków. Elementy skontrolowane są czujnikami pustych kubków, co pozwala nam właśnie na tą pełną kontrolę, abyśmy mieli jak najbardziej precyzyjnie wysadzoną ilość bulw, bez najmniejszych, czy przy najmniejszych ilości pominiętych pustych kubków. Zastosowanie głębokości mamy pokazane dwa koła, które nam kopiują i ustalają głębokość obsady. Kolejną rzeczą, którą Państwu chciałbym pokazać, są to dwa ultradźwiękowe sensory, które w pełni automatyczne podnoszą zbiornik do góry, aby operator mógł się skupić na prowadzeniu maszyny, aby zawsze w elementach wysadzających była odpowiednia ilość ziemniaków. Maszyna, którą tutaj prezentujemy, jest skompaktowana z ciągnikiem John Deere na pełnej nawigacji, co pozwala nam na uzyskanie pewnego niemalże bezprocentowego poślizgu kół, dlatego że szczytywana prędkość jest z GPS-a, więc precyzja sadzenia, co zaprezentujemy Państwu, niemalże jest w 100%. Kiedy przejdziemy do tyłu maszyny, formownica, którą dzisiaj tutaj pokazujemy, w standardzie ma docisk hydrauliczny. Opcjonalnie możemy ją wyposażyć w dwa również ultrasensory dźwiękowe, które znajdują się w tutaj miejscu. Powodują one pełną kontrolę, czy 100% kontrolę podczas pracy. Ziemia, która do tych sensorów dochodzi, utrzymuje się na ciągłym tym samym dystansie, co nam gwarantuje uzyskanie odpowiedniej ilości gleby, aby nie było pominiętych przejazdów jako pustych retlin i żeby znowu ziemia nie przesypywała się nam górą. Zapraszam Państwa troszeczkę dalej. Z tej strony, jeśli chodzi o talerze okrywające, są dużej średnicy i są skalpujące. Przy trudnych warunkach, które dzisiaj niestety też również mamy i możemy pokazać zaletę tej maszyny, nie ma problemu, że przy ziemiach lżejszych po prostu te dyski się suną. Zawsze się toczą, co pozwala nam na 100% okrycie bulw. Przy elementach wysadzających spod spodu możemy znaleźć dodatkowy pin. Powoduje on większe otwarcie bruzdy. Ziemniak spadając przy większej prędkości 6-7 km na godzinę po prostu się nie toczy, lepiej się stabilizuje. Dyski, które okrywają ziemniaka, właśnie dzięki temu utrzymają nam odległość, jak również nie ma przesunięcia lewo-prawo, co będzie powodowało w późniejszym wzroście właśnie zielone ziemniaki.
Kolejnym elementem technicznym jest sytuacja napięć pasów. Na późniejszy czas, czyli zima, kiedy maszyna ma przestoje, pasy po prostu otwieramy w taki sposób, aby pasy nam nie parciały. Musimy uzyskać techniczną odległość, która jest w instrukcji obsługi. Dodatkowo, jak widzimy, ciągnik jest na dość szerokich kołach. Mamy zamontowane spulchniacze śladów za kołami ciągnika po to, żeby tą ziemię zluźnić, żeby ziemniak miał właśnie tą poduszkę powietrzną. Regulacja wysadzenia również odbywa się za pomocą docisku równoległoboku, więc możemy sobie kontrolować na ziemiach lżejszych, jeżeli jest ok, możemy ją popuścić, na ziemiach lżejszych ten docisk również możemy regulować, co pozwala, że sadzarka pracuje jednostannie i płynnie. Model, który jest tutaj prezentowany, jest w pełni kompatybilny z Isobusem. W momencie, kiedy gospodarstwa czy ciągniki, które są już pod tego Isobusa przygotowane, unikamy dodatkowego monitora. Jeżeli, tak jak w tym wypadku dzisiejszym, jest zapotrzebowanie na monitor, mamy dodatkowy monitor. W tym momencie kontrolujemy sobie osobną pracę systemem GPS, osobno mamy kontrolę nad sadzarką. Pokazuje nam ona parametry pracy, to jest prędkość, ilość pustych kubków. Jeżeli ta ilość przekracza, no to jest sygnał dźwiękowy wraz z sygnałem wizualnym. I Isobus pozwala nam już również na podłączenie do GPS-a, to znaczy task control, czyli pełna kontrola nad polem. Poprzez obrys GPS-a możemy wyłączać, czy sadzarka automatycznie będzie wyłączała sekcje sadzące niezależnie 1, 2, 3, 4, tak jak wspomniałem na początku, z tego tytułu, że jest napędzana własnym silnikiem, hydraulicznym. Żeby uzyskać jak najlepszą obsadę, bez pominięcia pustych kubków, mamy dwie możliwości regulacji otrząsacza. Pierwszy odbywa się mechaniczny a propos dociśnięcia otrząsacza do taśmy, elementu wysadzającego. Kolejną rzeczą jest właśnie sterowanie procentowe, dodatkowe z poziomu kabiny ciągnika. Daje nam tą zaletę, właśnie operator widzi ilość pustych kubków, jeżeli jest zbyt duża, otrząsacz działa zbyt mocno, jeżeli jest ok, nie ma pustych kubków, są podwójne, również możemy zacząć ingerować, więc operator ma ciągłą kontrolę nad maszyną z poziomu kabiny, co pozwala na uzyskanie jak najlepszego efektu obsady. Chciałbym Państwu zaprezentować monitor, który może być dodatkowo wyposażony właśnie do maszyny. Maszyna, tak jak wspomniałem, jest w pełni kompatybilna z Isobus, czyli ciągnik może operować już sadzarką. Jednakże możemy mieć dwa osobne monitory również do pracy sadzarką. Monitor jest w pełni dotykowy. Pokazuje nam najważniejsze funkcje sadzarki, którymi możemy tutaj sobie sterować, czyli obsadę. Sterowana jest hydraulicznie, czyli możemy sobie wpisać każdą jedną odległość, która nas producent do danego sadzeniaka zaleca. Otrząsacz ten elektryczny, jak również widzimy na elementach sadzących ponumerowanych od 1, 2, 3, 4 ilość procentowych kubków, nad którymi mamy pełną kontrolę, żeby właśnie jak najmniejsza ilość, niemalże w 100% kubków była wypełniona. Jeśli chodzi o poruszanie się, tak jak wspomniałem, jest dotykowy. Mamy pełną kontrolę nad formownicą, ilością gleby, ilością ziemi w formownicy, aby jak najlepsze uzyskać wyformowanie redliny. W momencie, kiedy również zakładamy ścieżki technologiczne, elementy wyłączają się, w środku możemy zwiększyć obsadę o procentowy stosunek. Jeśli chodzi o włączanie, wyłączanie elementów właśnie z GPS-a, jeżeli sadzarka jest skompaktowana z GPS-em, robi to automatycznie, więc operator tak naprawdę, kiedy prowadzi ciągnik, sadzarkę, ma pełną kontrolę nad monitorem, jak również może obejrzeć się do tyłu i zobaczyć, co tak naprawdę rzeczywiście z maszyną się dzieje.